Czy teraz mnie słychać?
Tak, bardzo dobrze i wyraźnie.
Tak. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowny panie prezydencie, w związku z tym, że jesteśmy w punkcie ochrony środowiska, mam takie pytanie. Czy w imieniu mieszkańców miasto będzie składało wniosek o dofinansowanie do wymiany pieców z RPO, czyli z Regionalnego Programu Operacyjnego?
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę, panie prezydencie.
Tego konkursu. Oczywiście mamy informację, że ten konkurs zostanie przedłużony i być może, że złożymy taką aplikację, oczywiście biorąc od mieszkańców, kto by chciał przystąpić do tego konkursu. Warunki, które w tym konkursie muszą być spełnione, to jest budynek docieplony, wtedy wymiana pieca. Do tego trzeba mieć przegląd energetyczny tego budynku, jak i również i studium wykonalności. Jeśli ktoś spełni te warunki, to oczywiście postaramy się zebrać i przekazać do RPO, ale jeśli nie, no to oczywiście nie.
Bardzo proszę, pan Łukasz chciał dopytać.
Prezydencie, rozumiem, że na razie w tej sprawie nie zrobiliśmy nic, jeżeli chodzi o miasto Piotrków Trybunalski. To powiem tak, termin upływa nam 14 lutego, być może zostanie wydłużony, natomiast istotną kwestią jest taką, że mamy tutaj możliwość uzyskania 100% zwrotu poniesionych kosztów. Myślę, że pan prezydent na pewno o tym wie. I powiem szczerze, że takie małe miasta jak Sulejów, jak Drzewica, Opoczno, Moszczenica, czy tam gminy z tego programu korzystają, natomiast miasto Piotrków Trybunalski nie. No, panie prezydencie, naprawdę, no, znów muszę powiedzieć, że wstyd.
Czy do raportu chciałby jeszcze ktoś dopytać?
Ja, jeżeli można jeszcze.
Pan prezydent. Nie zauważyłem.
Znaczy oczywiście to tak fajnie i pod publikę się mówi, że 100% dofinansowania. Otóż trzeba wiedzieć, że to jest 100% dofinansowania do kosztów kwalifikowanych, a nie wszystkie koszty związane z wymianą tego kotła są kosztami kwalifikowanymi. VAT jest na pewno niekwalifikowany, czyli jednak to będzie coś kosztowało mieszkańca. Natomiast Sulejów już miał w zeszłym roku, czy kilka lat temu wykonane studium wykonalności i miał te dokumenty jak gdyby gotowe, czyli to termin złożenia tych wniosków, zresztą składanie wniosków do urzędu było tylko tydzień w ogłoszeniu. Natomiast my robiliśmy generalnie wymianę kotłów, uzyskaliśmy dofinansowania ponad 2 miliony i chyba ponad setkę kotłów wymieniliśmy w ramach tego programu, który prowadziliśmy, a inne miasta nie.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę w tym temacie, tak?
15 w Sulejowie.
Panie prezydencie, ja powiem tak, jeżeli porównując do tego Sulejowa, to jesteśmy ze 4 albo 5 razy większym miastem.
Jeszcze ja.
To jest jedna rzecz. Druga kwestia jest taka, że mamy dofinansowanie z RPO, czyli to jest 85% i 15% dokłada Skarb Państwa. Także mamy 100% finansowanie. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Proszę pan przewodniczący Ludomir Kręcina. A.
Prostować to nie jest, żeby mieszkańcy nie pana za słowo nie trzymali, bo pan powiedział 100% dofinansowania, otóż nie ma 100% dofinansowania do wszystkich kosztów, tylko i wyłącznie kosztów kwalifikowanych, żeby to było jasno przekazane, bo na pewno pan by chciał 100% wszystkich kosztów, ale niestety tak nie ma.
Dziękuję bardzo. Rozumiem, że ad vocem, tak?
Ad vocem, tak.
Bardzo proszę.
Panie prezydencie, naprawdę proszę, żebyśmy jednak skorzystali z tego programu, żeby pan to umożliwił mieszkańcom jednak, naprawdę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo.